Witajcie! W dzisiejszym nagraniu opowiem Wam o trzech najczęściej popełnianych przez rodziców błędach w komunikacji z dziećmi, takich, które zamiast prowadzić do współpracy, prowadzą do konfliktu, kłótni, niezgody. I powiem, co robić, by tych błędów nie popełniać. Zamiast próbować ciągle w kółko tej samej nieskutecznej komunikacji, która daje te same nieskuteczne efekty, warto nauczyć się czegoś nowego, co działa. Warto rozwinąć swoje umiejętności, poznać nowe narzędzia. Nikt z nas teraz nie ma czasu, by uczyć się na błędach. Tym bardziej, że jeśli chodzi o wychowywanie dzieci, drugiej szansy już po prostu nie dostaniemy. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, jak można poprawić komunikację i relacje w rodzinie yy, i chcecie rozwinąć się w roli rodzica, by łatwiej Wam było się z dziećmi na co dzień dogadać yy, i by dzieci chciały z Wami bardziej współpracować, posłuchajcie do końca. Ja się nazywam Justyna Rokicka, jestem psychologiem i specjalistką terapii rodzin. Prywatnie jestem szczęśliwą żoną i mamą trójki dzieci w wieku dziesięć lat, siedem lat i cztery latka. Prowadzę bloga godzina dla siebie kropka p l, gdzie znajdziecie mnóstwo takiej konkretnej wiedzy, z której możecie od razu korzystać na co dzień. Ta wiedza jest oparta o najnowsze badania z dziedzin neurobiologii i psychologii wychowawczej i jest propozycją dla rodziców, którzy chcą dzieci wychowywać z szacunkiem, z miłością i szukają po prostu nowych narzędzi, nowych pomysłów, bo nie chcą stosować kar, nie chcą być przemocowi. Właśnie dlatego, żeby tą wiedzę móc Wam przekazywać, od kilku lat prowadzę kursy online dla rodziców dzieci w wieku dwa, cztery, dziesięć lat, czyli w takim wieku przedszkolnym i wczesnoszkolnym, kiedy właśnie najwięcej trudnych momentów i kryzysów występuje. Wspólnie z Kamilem Nowakiem stworzyliśmy też takie mini poradniki dla rodziców, fiszki agresja rodziców, agresja dziecka, gdzie mnóstwo tej wiedzy właśnie spakowaliśmy, żeby każdy mógł sobie szybko to przeczytać i codziennie z tego korzystać. Muszę Wam powiedzieć, że te fiszki kupiło już kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Dlaczego tak wiele osób nam zaufało? Przeczytajcie opinię. W tym nagraniu podzielę się z Wami kilkoma bardzo istotnymi wskazówkami, więc oglądajcie do końca. Jakie są te trzy najczęściej popełniane błędy przez rodziców i jak przestać je popełniać? Pierwszy błąd, moi drodzy, to jest przypisywanie dziecku złych intencji i widzenie w dziecku wroga. To musimy zmienić od razu na początku, jeżeli chcemy z dzieckiem się dogadać. Zobaczcie, w sytuacji stresującej, gdy nie możemy się jakoś z dzieckiem porozumieć, to wszystko dzieje się naprawdę błyskawicznie. Od razu nastawiamy się na walkę. Emocje nas zalewają, zaczynamy myśleć o dziecku, że jest złośliwe i że po prostu specjalnie tak się zachowuje.
Wtedy szukamy metod, by to dziecko powstrzymać, ukarać, przestraszyć. To przykro to mówić, ale tak naprawdę stajemy do walki z własnym dzieckiem. I to jest błąd numer jeden. Walczymy z dzieckiem, jakby było naszym wrogiem. Jak zmienić ten schemat? Tutaj zaczyna się praca jakby nad sobą, nad swoimi emocjami, nad swoją wewnętrzną taką walką, tak, którą musimy powstrzymać. Bo najpierw musimy zrozumieć, że prowadzimy akcję ratunkową, a nie zemstę. I musimy pomóc dziecku wrócić do równowagi emocjonalnej. Sprawić, aby dziecko w nas nie widziało wroga, tylko kogoś silnego, dobrego, kto pomoże mu wyjść z tej trudnej sytuacji z twarzą. Kto pomoże dziecku rozwiązać problem i znaleźć jakieś fajne rozwiązania. I sprawi, że dziecko zamiast czuć się gorzej, będzie czuło się lepiej. Bo dzieci, które zachowują się źle, po prostu czują się źle. I naszym zadaniem jest pomóc im poczuć się lepiej. Znowu odbudować poczucie bezpieczeństwa, zaufanie. I wtedy zaczną nas dzieci słuchać i z nami współpracować. Bo stawanie do walki z dzieckiem kończy się niestety dla wszystkich dużym stresem, przykrością i nie udaje się znaleźć dobrego wyjścia z sytuacji. Pamiętajmy, zamiast walki akcja ratunkowa. Drugim bardzo często popełnianym błędem przez rodziców jest rozmowa o zachowaniu w momencie, kiedy dziecko jest w bardzo silnych emocjach. To po prostu nie jest ten moment. Wielu rodziców traci mnóstwo energii, próbując dziecku wytłumaczyć, jak się należy zachowywać i z tego monologu niewiele wychodzi. Problem polega na tym, że zaczynamy rozmowę w momencie, gdy dziecko właśnie jest w tych silnych emocjach i nie ma z nim pełni kontaktu. Nie jest w stanie wtedy skupić się na racjonalnym myśleniu i na szukaniu rozwiązań, ponieważ kierują nim bardzo silne emocje, które zalewają jego mózg i sfrustrowane potrzeby, które właśnie są motorem zachowania. Więc nie ma sensu próbować wpływać na zachowanie dziecka, jeśli nie rozumiemy tych emocji i nie wiemy, jakie potrzeby tym wszystkim kierują. Jeżeli chcemy zmienić zachowanie dziecka, to najpierw musimy przejść przez właśnie emocje i potrzeby. Musimy jakby zrozumieć i pomóc też dziecku zrozumieć, co ono przeżywa w tym obszarze emocji i czego potrzebuje. I dopiero odpowiednio reagując, rozmawiając na ten temat, kiedy zaopiekujemy się tymi emocjami i potrzebami, to możemy zmienić to trudne zachowanie dziecka. Pamiętajcie, najpierw emocje, potem rozum. Trzecim błędem, jaki popełniamy w komunikacji z dziećmi, jest to, że używamy języka dorosłych. Wynika to z dobrych intencji, ale niestety też z braku wiedzy, bo próbujemy używać języka dorosłych, to znaczy tłumaczyć fakty różne, konstruujemy racjonalne wypowiedzi, podajemy wiele argumentów, które mają sprawić, że dziecko zrozumie.
Ale to jest komunikacja lewopółkulowa, czyli skierowana do racjonalnej, analitycznej części mózgu dziecka. A problem polega na tym, że małe dzieci tak do czwartego roku życia prawie wyłącznie są prawopółkulowe. Dopiero z wiekiem po szóstym, ósmym roku ich mózg na tyle się rozwija i tworzą się nowe obszary, że są w stanie racjonalną wiedzę przyjąć i zrozumieć. Tak więc pamiętajmy, w rozmowach z dziećmi używamy komunikacji prawopółkulowej, takiej, która będzie dla nich nie tylko ciekawa i prosta, ale przede wszystkim będzie też miała szansę dotrzeć do ich świadomości. To wszystko, o czym powiedziałam, wymaga od nas oczywiście, rodziców, rozwinięcia swoich umiejętności, poznania tej wiedzy, która pozwoli nam głęboko zrozumieć prawdziwe intencje, które stoją za zachowaniem naszych dzieci, prawdziwe trudności, prawdziwe możliwości. Właśnie ta wiedza najnowsza, ona naprawdę ratuje rodziny. No więc zachęcam Was, żebyście wspólnie z nami się uczyli, żebyście skorzystali z tych wszystkich podpowiedzi i wskazówek, ponieważ wszyscy w głębi serca potrzebujemy tego. Chcemy lepiej się z dziećmi dogadywać, chcemy tworzyć dom pełen miłości, szacunku i chcemy, żeby każdy dzień zamiast stresu, wyczerpania i frustracji przynosił nam dużo radości i żeby dzieci wiedziały, że są przez nas kochane, żeby to czuły i rozumiały. Tak więc zapraszam Was do wspólnej nauki. Zachęcam do tego, żebyście poznali nasze te mini poradniki dla rodziców, gdzie spakowaliśmy mnóstwo takiej praktycznej, konkretnej wiedzy, którą można od razu zastosować i codziennie próbować takiej komunikacji, która dotrze do serca i do mózgu naszych dzieci. Właśnie o to chodzi, żebyśmy wiedzieli, jak się z dziećmi porozumieć. Zamiast kar, zamiast nagród, zamiast krzyku, zamiast wywoływania w dzieciach przykrych emocji. Można inaczej. I naprawdę yy, zapraszamy, żebyście się z nami tego wspólnie uczyli.